Witaj na mapie duszy. Przychodzę z krótkim shortem. W jakich energiach będzie sierpień, kolejne 6 miesięcy i co na wiosnę, czyli w kwietniu. Zobaczmy. W sierpniu możesz spotkać jakąś osobę młodą, entuzjastyczną, może niecierpliwą, ale jednak kreatywną. Jest to również szansa na to, żeby dowiedzieć się czegoś ekscytującego. Czyli może przyjść jakaś wiadomość, która Cię ucieszy. Więc sierpień to zdecydowanie kreatywność, pasja. Wszystko zobaczcie, że nawet tutaj wyciągnęło się w tym samym kolorze, więc jak najbardziej powiedziałabym, że pełna tutaj zgodność w stosunku co do kart. Co najważniejsze, jeśli chodzi o najbliższe 6 miesięcy? Uwolnienie. Czyli w przeciągu 6 miesięcy karty zwracają uwagę, żeby pomyśleć o tym, co już Ci nie służy. Być może są to jakieś osoby, tak jak tutaj czytamy na tej karcie, potrzeba uwolnienia się od sytuacji bądź ludzi, którzy już Ci nie służą. Być może jest to zmiana otoczenia, miejsca zamieszkania, a może pomyślenie o jakiejś innej pracy, ale podkreśla się tutaj również przemiana duchowa. Być może to jest coś, na co powinieneś zwrócić uwagę, gdzie, w którym kierunku podążyć, jakie przekonania pozostawić za sobą, żeby móc się uwolnić od tego, co ci ciąży i przyjąć przyszłość, taką ścieżkę, która będzie dla ciebie najlepsza, najpiękniejsza, najkorzystniejsza. No i spójrzmy, jakie energie na kwiecień dla ciebie. Mądry doradca. No i tutaj te karty ze sobą współgrają, czyli być może to właśnie o tę przemianę duchową chodzi i w kwietniu znajdziesz już się, poczujesz się jak w jakiejś wspólnocie, czyli poczujesz jedność z osobami, które są być może na tym samym poziomie, czy też przechodzą przez takie same transformacje jak ty.
Czytam tutaj teraz na tej karcie również: poproś boskość o pomoc i zaufaj odpowiedziom, które nadejdą. Porównaj tradycyjne metody z nowymi pomysłami, by wybrać najlepszą dla siebie. Myślę, że więcej nie będę dodawać. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że jest to czytanie kolektywne, więc weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę zostaw.